Serce me pęka w szwach, gdy rozdzieliły nas. Jak anioł skrzywdzona w czarnych cieniach czuję strach. Miłość nieśmiertelna ja, oddana tobie wiernie, przy boku twym trwam. Wspomnienia najokrutniejsze ciągle w głowie z młodych lat. Źli ludzie złamali całe serce me, och, dlaczego czuję nie do opisania ból. Wyrywam go w łzach, gdy ciebie, muzyczko, nie ma. W niebie widzę twoją przepiękną twarz. Ach, ja tu czekam, aż minie wyroku mego 68 lat. Nadejdzie połączenie naszej miłości w niebie czas. Jesteś moim marzeniem, które nie przeminie nawet za wieczny czas. Uśmiech twój jak gwiazda na niebie, jak mam pozbyć się serca bólu, wyrywam go w łzach. Nieistniejący szary dzień, to ja wiernie przy tobie trwam. Źli ludzie złamali całe serce me, och, dlaczego czuję nie do opisania ból. Wyrywam go w łzach, gdy ciebie, muzyczko, nie ma w niebie. Widzę twoją przepiękną twarz. Ach, ja tu czekam, aż minie wyroku mego 68 lat. Nadejdzie połączenie naszej miłości w niebie czas. Czemu życie jest dla mnie takie podłe i na uczuciach umie mi grać? Rozdzielił mnie z ukochaną miłość, to słowo niespodziewanie pojawia szczęście na twarzy mej. Pozostał mi tylko ból, strach przed stratą, poważna depresja, dalej przy tobie trwam. Źli ludzie złamali całe serce me. Dlaczego czuję nie do opisania ból? Wyrwam go w łzach, gdy ciebie, muzyczko, nie ma w niebie. Widzę twoją przepiękną twarz, ach, ja tu czekam, aż minie wyroku mego 68 lat. Nadejdzie połączenie naszej miłości w niebie czas. Wspominam te szczęśliwe chwile, gdy miałam 13 lat. Twoje oczy ciemnogranatowe, jasne jak świętość twa. Ciągle słyszę operową ciszę bez twojej miłości, jak roślina usycham, jak ryba bez wody umieram, czuję wystarczającą siłę ten słuch, brak mi słów. Dzień wśród głośnych krzyków daje mi strach, lecz wolę nawet to byle ciebie, bo nie umiem przeżyć bez nas następnego dnia. Źli ludzie złamali całe serce me, och, dlaczego czuję nie do opisania ból. Wyrywam go w łzach, gdy ciebie, muzyczko, nie ma w niebie. Widzę twoją przepiękną twarz, ach, ja tu czekam, aż minie wyroku mego 68 lat. Nadejdzie połączenie naszej miłości w niebie czas. Każdy dzień zaczynam od szklanki łez, każdej nocy potrajam stawkę, im więcej ich w płacz, tym bardziej zrozumiem, jak mocno za tobą tęsknię, jaki to jest najokrutniejszy ból. W samotności czekam wiernie na Ciebie tu tylko spójrz, cały świat przemierzam w tej na za twój wędrowiec, dobroczyńca Oktawia, kocha cię tak. Miłość twą przepełnia me całe serce, cicho opery dźwięk działa na mnie kojąco tak, uspokajająco, jak praster do skrojenia w mym sercu ran. Wyjątkowym darzę cię uczuciem, kochana ma w sercu mym, pozostaniesz na nieśmiertelny czas. Opera zostawiła w mojej pamięci niezapomniany ślad. Śri ludzie złamali całe me serce, całe me serce, zła ludzie złamali całe serce me, och, dlaczego czuję nie do opisania, bo wyrywam go w łzach, do ciebie muzyczko nie ma. W niebie widzę twą przepiękną twarz, ach, ja tu czekam, aż minie wyroku mego 68 lat, nadejdzie połączenie naszej miłości niebie czas. Choć skarbie jesteś daleko w niebie, życie i śmierć dzieli nas. Wyrażamy uczucie w słowach, wszystko co jest o tobie ma dla mnie znaczenie, me serce wari jak dzwon. To najpiękniejszy instrument, który bije tylko dla ciebie. Wierzę w nas, że znów się spotkamy w niebie. Tęsknota za tobą miłości trwa, lecz wierzę, że nadejdzie, nadejdzie lepszy czas. W dźwięku słyszę cię znów. Wracam do wstępnych planet, by spełnić nasze marzenia. Uratuję cię, przyrzekam, jestem tylko twoja, w serce wbili mi nóż. Śri ludzie złamali całe serce me, och. Dlaczego czuję nie do opisania, bo wyrywam go w łzach, do ciebie muzyczko nie ma. W niebie widzę twoją przepiękną twarz, ach. Ja tu czekam, aż minie wyroku mego 68 lat. Nadejdzie połączenia naszej miłości w niebie czas.